Jednym kwiecień kojarzy się z prima aprilis, innym z powiedzeniem kwiecień plecień wciąż przeplata, trochę zimy, trochę lata, zaś Amelce Sowińskiej z Brzozowa ewidentnie kojarzył się będzie z muzycznymi sukcesami. Wszak młoda artystka, uczennica Akademii Wokalno-Aktorskiej M F Artis i piątej klasy Szkoły Podstawowej numer jeden w Brzozowie w dniach piątego szóstego kwietnia bieżącego roku wygrała dwa konkursy: Ogólnopolski Józefowski Konkurs Piosenki, a także trzydziesty trzeci Podkarpacki Festiwal Piosenki Śpiewaj razem z nami w Przemyślu. Na pierwszym z wymienionych zaprezentowała utwór Aleją Gwiazd z repertuaru Zdzisławy Sośnickiej, zaś w Przemyślu zaśpiewała Tu jest tak cicho, piosenkę islandzkiej artystki Björk. Zapraszamy do wysłuchania rozmowy z Amelką Sowińską. Amelka, ogólnopolski Józefowski konkurs piosenki to było takie twoje pierwsze doświadczenie, jeśli chodzi o rywalizację z artystami z całej Polski. Czy ty już mia- brałaś udział wcześniej w takich konkursach?
To nie było moje pierwsze doświadczenie. Miałam już styczność ze sceną bardzo dużo razy. Brałam udział na przykład w ogólnopolskim konkursie kolęd i pastorałek w Rzeszowie. Wygrałam tam pierwszą nagrodę. Również byłam na konkursie piosenki aktorskiej w Rzeszowie. Było bardzo wiele też tych konkursów i nie jest mi właściwie obce to bycie na scenie i te konkursy.
No i ty udowodniłaś faktycznie, że to nie jest ci obce, rywalizacja w konkursach ogólnopolskich, no bo bardzo duży sukces w Józefowie, pierwsze miejsce. Powiedzmy, jakie były etapy tego konkursu, jakie przygotowywałaś utwory. Najpierw zacznijmy oczywiście od tego etapu pierwszego. Były w jakiś sposób narzucone wam utwory, czy wy sami wybieraliście te, w których czuliście się najlepiej?
Mogliśmy wybrać sobie piosenkę albo w języku polskim, albo w języku angielskim. Ja wybrałam piosenkę pod tytułem Aleja Gwiazd z repertuaru Zdzisławy Sośnickiej. Pierwszy etap był online, trzeba było wysłać nagranie zgłoszeniowe i dostawało się później już na, to, na ten finał pięć wybranych osób i właśnie dlatego było to organizowane wtedy w Warszawie i były już, było już wołani, byli już wyłaniani zwycięzcy.
No, wspomniałaś tutaj, że do finału kwalifikowało się pięć y, utworów prezentowanych przez młodych artystów. No to podkreślmy, że ta piątka była wyłaniana ze stu trzydziestu jeden nadesłanych utworów. No to konkurencja bardzo duża, naprawdę. Ty lepiej się czujesz W takich właśnie występach online czy, czy na żywo? Czy, czy nie ma to jakiejś dla ciebie różnicy?
Zdecydowanie bardziej wolę być na scenie i śpiewać na scenie. E, no czasami właśnie jak nawet były te czasy kowida, to były właśnie tylko te nagrania wysyłane i bardzo brakowało mi sceny, także zdecydowanie bardziej wolę bycie na scenie i śpiewanie na scenie.
No ale z tym online też nie miałaś problemu. Mówisz, że wybrałaś Aleją Gwiazd utwór Zdzisławy Sośnickiej. Ty, ty lubisz takie piosenki, no trochę starsze, takie z poprzednich pokoleń, czy bardziej takie współczesne?
Bardzo lubię takie piosenki. Właściwie to wybieram różnie. Czasami właśnie są te piosenki bardziej teraźniejsze, a czasami te właśnie z lat takich, no, no po prostu wcześniejszych. E, bardzo fajnie mi się też śpiewa te starsze piosenki, ale jak mówiłam wcześniej, no jest różnie.
Mhm.
Lubię te piosenki starsze i te teraźniejsze.
Ta informacja, że zostałaś zakwalifikowana do czołowej piątki, dużą radość, szczęśli- dużą radość ci sprawiła?
E, bardzo dużą radość i e, byłam właśnie podekscytowana i byłam właściwie w takim szoku, że właściwie to jest piątka dzieci najlepszych w Polsce, e, więc bardzo się ucieszyłam, że znalazłam się w tej piątce.
Hmm. No czyli to już było wtedy takie, można powiedzieć, spełnienie tych marzeń twoich.
Tak.
No i jedziesz na ten drugi etap finałowy do Józefowa koło Warszawy. Jak to wszystko tam przebiegało?
Przebiegało tak, że było organizowane w takiej, w takiej szkole, to była chyba szkoła podstawowa i były po prostu organizatorami, byli oczywiście dorośli, ale na przykład wywiady czy tam jakieś, jakieś takie na scenie rzeczy przeprowadzały, przeprowadzali uczniowie tej szkoły. I naprawdę byli tam bardzo mili ludzie, było naprawdę bardzo przyjemnie i naprawdę fajnie się tam bawiłam.
No i tutaj już była ta taka forma ulubiona przez ciebie, jak wcześniej mówiłaś, czyli występ na scenie bezpośrednio. Jakiś inny utwór śpiewałaś, czy powtarzałaś Zdzisławę Sośnicką, Aleja Gwiazd?
Na innych konkursach mam bardzo dużo repertuarów innych niż ta piosenka, jednak na ten konkurs zdecydowałam się wybrać właśnie tą Aleję Gwiazd, bo jest to jedna właśnie z moich ulubionych piosenek, które do tej pory wykonywałam.
Czyli w finale też ten utwór wykonałaś. No i właśnie ten finał oceniali jurorzy, no naprawdę muzycy z najwyższej półki. Ty znałaś z ekranów telewizyjnych te osoby? <laughs> Czy one, czy pierwszy raz się z nimi zetknęłaś?
Dwóch jurorów, właściwie jedna jurorka i jeden juror nie byli mi do końca znani, ale był taki właśnie ten Taki jakby Adam Sztaba, który był właśnie tym takim przewodniczącym jury i jego właśnie kojarzyłam właśnie z telewizji i po prostu no, jako takiego jurora właśnie z telewizji też go kojarzyłam.
Adam Sztaba? Mhm. I po jednym utworze każdy y, zaśpiewał i długo musieliście czekać na y, werdykty, y, długo obradowało jury.
Właściwie było to dosyć długie, ponieważ wszyscy zaśpiewaliśmy niby te pięć osób, ale jednak trwało to ponad dwie godziny, bo jeszcze były inne kategorie, ale na wyniki czekaliśmy około godziny, godziny piętnaście, coś w tym stylu.
No i warto było czekać nawet i dłużej na taki werdykt, <laughs> bo pierwsze miejsce zostało ogłoszone twoje. Uzasadniali jakoś jurorzy, rozmawiali z tobą po ogłoszeniu tych wyników, w jaki sposób chwalili, wyróżniali twoją postawę na scenie?
Po wyjściu na scenę i odebraniu nagrody, i po zakończeniu już tych, tych wyników, bardzo dużo dzieci zaczęło właśnie podchodzić do jurorów i pytać po zdjęcie i takie właśnie na przykład autografy po zdjęcia i ja podeszłam też do jurorów po zdjęcie i Adam Sztaba właśnie powiedział mi, że mam bardzo ładną barwę głosu, że bardzo fajną aranżację piosenki i po prostu niektórym dzieciom, które nic nie dostały, były też zwraca-, były uwagi w ich stronę, nie takie, żeby, no takie uwagi po prostu, które tak.
Mhm. Konstruktywne, żeby zachęcić, a nie zniechęcić oczywiście.
Mhm.
Powiedzmy, że to wszystko się działo szóstego kwietnia, a dzień wcześniej, piątego kwietnia, ty występowałaś w Przemyślu na trzydziestym trzecim Podkarpackim konkursie piosenki.
Kwietnia? Tak.
No i również tam odniosłaś wielki sukces, ale to już też był finał. Jakie były etapy tego przemyskiego konkursu?
Pierwszy etap tego przemyskiego konkursu to było wysłać właśnie taką kartę zgłoszeniową, nie trzeba było już wysyłać nagrania, tylko właśnie z danego województwa trzeba było pojechać do Przemyśla i było tam właśnie bardzo dużo dzieci i tam chyba bodajże było czterdzieści osób i z tych czterdziestu osób było wyłaniane właśnie z danego województwa po kilkanaście i później odbywał się finał też w Przemyślu i z tego finału jeszcze później było wyłaniane sześć czy pięć osób na galę finałową, ale już było wiadomo, że te pięć osób będzie miało jakąś nagrodę.
No i ty się dowiedziałaś o tej nagrodzie, będąc już w Józefowie, czy tam na miejscu w Przemyślu?
W, nie w Józefowie, <laughs> Dowiedziałam się o tym w tym samym czasie, kiedy byłam w Józefowie i było to dla mnie bardzo takie, bardzo w szoku, bo moja mama zadzwoniła właśnie do Przemyśla, że nie da rady niestety, nie damy rady niestety dojechać do Przemyśla, żeby odebrać nagrodę. I właśnie dopiero jak już dostałam nagrodę w Józefowie, dowiedziałam się, że wygrałam pierwszą nagrodę w Przemyślu.
No to były takie bardzo pracowite dwa dni, piątego i szóstego kwietnia tego roku, no ale też bardzo szczęśliwe. To szczęście, te sukcesy, no chyba zniwelowały te trudy podróży i występów tam i w Przemyślu, i w Józefowie pewnie.
Tak.
Długo się przygotowywałaś do tych konkursów, no bo obydwa wygrałaś, czyli ty akurat przygotowywałaś się z myślą o tych konkursach, czy po prostu prowadziłaś, przychodziłaś na zajęcia do szkoły M F Artis i po prostu no, systematycznie tam ćwiczyłyście, a te konkursy no to jakby wyszły tak po drodze.
Właściwie to właśnie było tak, jak pan mówi, że po drodze miałam te piosenki już tak e, zrobione, można powiedzieć, ale właśnie z, e, zdecydowałyśmy z panią Mariolą, że zgłosimy akurat e, te, te dwie piosenki do e, tych konkursów. E, bardzo dużo musiałam też pracy włożyć w, w to, żeby właśnie zająć takie e, miejsce e, na tym, na tych konkursach, ale właśnie tak jak już mówiłam, że miałam te piosenki zrobione, ale nie tak idealnie, żebym mogła właśnie je zaśpiewać, dlatego jeszcze przy, po zgłoszeniu się musiałam bardzo dużo ćwiczyć.
No właśnie, ja w ogóle w tygodniu na przykład ty dużo, długo, dużo razy przychodzisz na zajęcia. Ty, jak to wygląda? Czy to na, na godziny rozkładacie? Jak to wygląda tak na bieżąco?
Właściwie to lekcje śpiewu indywidualne mam raz w tygodniu, ale jeszcze zajęcia grupowe w Szkole Wokalno-Aktorskiej M F Artis mam też raz w tygodniu, ale sama w domu staram się ćwiczyć no przynajmniej te trzy cztery razy w tygodniu.
Można powiedzieć, że śpiew to twoja pasja?
Tak, myślę, że można tak powiedzieć i nie wiem, czy bym sobie bez śpiewania poradziła, że nie wiem, czy bym, czy bym po prostu, no tak.
Hmm. No, życie by było smutniejsze pewnie. A kiedy ta pasja się uaktywniła? No bo ty jesteś No, młodym dzieckiem, dwanaście masz lat, do piątej klasy chodzisz, tak? Szkoły podstawowej. No i już takie sukcesy masz na koncie, to od jakiego wieku ćwiczysz?
E, ćwiczę od piątego roku życia. E, z, mama zapisała mnie na e, pierwsze lekcje śpiewu, jak miałam pięć lat i em, ćwiczyłam przez cały rok e, i pani e, moja e, wcześniejsza zgłosiła mnie, jak miałam sześć lat, na mikołajkowe debiuty. To był mój pierwszy występ na scenie i e, właśnie od tego zaczęło się takie moje e, występy, takie konkursy i właśnie tym podobne rzeczy.
No to można powiedzieć, że ty śpiewasz w zasadzie od początku, no bo pięć sześć lat to jest ten okres dzieciństwa, który się zaczyna już tak dobrze pamiętać. Wcześniejsze wydarzenia raczej są zatarte. Takie sukcesy ciebie mobilizują do dalszej pracy, dodają skrzydeł?
Wydaje mi się, że tak, no nie zawsze, no niestety nie zawsze jest tak, że e, uda mi się coś wygrać, ale właśnie e, nie chodzi o to, żeby e, się poddawać, jak czegoś na przykład nie wygrać jakiejś nagrody na konkursie, tylko właśnie, żeby jeszcze bardziej e, to było motywujące, żeby jeszcze więcej pracować i ćwiczyć.
No właśnie, tak, y, y, mówiłaś, że muzyka jest treścią twojego życia y, y, w zasadzie. Zdobywasz sukcesy. Potrafisz sobie, jak sama mówisz, poradzić na przykład z, z, z występami, które nie zostają nagrodzone, wyciągać wnioski, a nie podłamywać się. No to można powiedzieć, że ty wiążesz jakąś przyszłość z muzyką, ze śpiewem.
Wydaje mi się, że bardzo bym chciała e, i chciałabym bardzo dostać się kiedyś na studia e, aktorskie, na musical. E, wiem, że to jest bardzo trudne niestety, ale mam nadzieję, że kiedyś mi się uda.
No to jeszcze dodajmy na koniec, że aktorstwo nie jest ci też obce.
Tak, właśnie szkolę swoje takie, można powiedzieć, umiejętności aktorskie w, w, wokal, w szkole wokalno-aktorskiej M F Artist i em, pod okiem pani Marioli właśnie em, szkolę te swoje umiejętności i, e, i mam nadzieję, że kiedyś mi się uda wią-, wiąże, wiązać z tym przyszłość.
Mhm. Czyli ty nie masz jednej pasji, a masz dwie.
Tak, właściwie jeszcze lubię tańczyć, pływać. E, mam bardzo dużo różnych rzeczy, które lubię robić, ale śpiew to jest jednak coś mojego ulubionego.
No, czyli jesteś osobą wszechstronną, z dużą przyszłością. Gratulujemy dotychczasowych osiągnięć, życzymy w przyszłości kolejnych, no i żebyś kiedyś była artystką zawodową, no, czyli żyła z tego zawodu, ze śpiewania albo też z aktorstwa.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.